Halo, halo?
No halo, przepraszam, że nie odebrałem, ale w kambuzie byłem.
No, spokojnie, spokojnie.
<laughs> No i jak tam?
Nie no, wszystko w porządku. To co, nagrywamy dzisiaj, czy, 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 czy kiedy indziej?
No nagrywamy, już ja cię nagrywam.
A, nagrywasz mnie cały czas, no to super.
No. Wiesz, bo e, e, oglądałaś tę, tą rozmowę moją z Piotrem?
Oglądałam, oglądałam nie całą, ale większość tak.
Wiesz, a powiedz mi, bo wiem dlaczego.
Mhm.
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 Ale wiem po co.
Mhm.
A jak się zaczęło to dla ciebie?
Jak się zaczęło? Wiesz co, ja w dwa tysiące trzynastym roku zachorowałam na raka piersi. Leczyłam się do połowy czternastego, w sumie tak intensywnie, agresywnie się leczyłam do połowy czternastego, potem zaczęłam takie troszkę lżejsze leczenie. No i postanowiłam pokazać światu, że potrafię więcej niż przed chorobą jeszcze, że bardzo bałam się wody i na rowerek wodny wsiadałam w Kapoku, to postanowiłam przepłynąć Bałtyk. I tak to się zaczęło. Spotkałam kolegę, który wtedy pracował w Centrum Wychowania Morskiego Z H P.
W C W M-ie.
No i razem... Słucham jeszcze raz?
W C W M-ie. No, jestem te, ja jestem też żeglarzem harcerskim.
Tak, w C W M-ie dokładnie.
<laughs>
O, super. No i właśnie pierwszy, pierwszy rejs ja znalazłam jedenaście dziewczyn, częściowo przez bloga, częściowo przez grupę na Facebooku innych chorych. We dwanaście wsiadłyśmy na zjawę, było trzy osoby z załogi powiedzmy stałej. No i popłynęłyśmy, po trzydziestu godzinach zjawa zaczęła nabierać wody, była akcja ratownicza, no, może, może nie można powiedzieć, że na środku Bałtyku, ale w drodze, po środku drogi z Gdyni do Visby. Były helikoptery, samolot, podjął nas w końcu statek ratowniczy. No i wróciliśmy, także dość krótka była ta, ta wyprawa, ale od razu postanowiłam dokończyć ją w listop-, w, na jesieni tego samego roku i popłynęłyśmy, bo też wtedy były same dziewczyny, małymi dwoma jachtami do Visby ze Świnoujścia, nie, to było z Kołobrzegu. Czyli tak symbolicznie dokończyliśmy, a że wtedy się pojawiło bardzo dużo maili, telefonów, wiadomości do mnie, że chcą też inne osoby onkologiczne przepłynąć Czy Bałtyk, no na początku to był Bałtyk, tak. Więc e, e, założyłam fundację, żeby to jakby można było zbierać pieniądze, żeby było taniej. No i później w dwa tysiące szesnastym był pierwszy rejs na Zawiszy Czarnym. Te rejsy, tych rejsów było trzy na Zawiszy Czarnym. A potem, jako że już Zawisza nie był dla nas wyzwaniem, to przesiedliśmy się na Chopina, czyli na żaglowiec rejowy. I, i od tamtej pory to wszystko trwa. To jest, teraz jest, teraz jest taki, taki system, że w pierwszym rejsie biorą udział nowi załoganci, czyli osoby, które, które pierwsze spłyną, a w drugim biorą oldzi, czyli osoby, które już pływały wcześniej w OnkoRejsie i mają ochotę popłynąć jeszcze raz.
No Zawisza, Zawisza to jednak nie chcę powiedzieć, bo ja go uwielbiam, bo to krowa taka.
Tak sobie pływamy teraz.
Jak się, jak jedenastka wieje, to on się obali na, na burtę i lezie.
No.
<laughs>
Tak, tak, tak. Mieliśmy też takie, może, może nie tak, że się całkowicie położył, ale woda przelewała się nawet przez spardek, więc było też tak, że pruliśmy bardzo, bardzo szybko i on był prawie położony na boku, ale prawie, tak? I, i było to dość, dość niezłe wyzwanie, szczególnie, że jak wiesz, z kambuza do mesy trzeba jedzenie nosić przez pokład, w którym najbardziej się przelewa, tak, do toalety, żeby pójść, to również <laughs> trzeba przejść przez pokład, więc tak, jest to, jest to niesamowite wyzwanie, nie?
No. Tak, i się nie da.
Wiadomo, że już na Chopinie to są warunki trochę inne, no ale też jest to większy żaglowiec, jest więcej siły potrzeba, no i są reje, tak, które są wyzwaniem dla, dla większości, bo, bo wejście jednak na wysokość, kiedy statek szczególnie płynie i klarowanie żagli, no to, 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 to jest już bardzo duże wyzwanie. Nie? Więc tak,
Ale one, te, te, te dziewczyny są dzielne.
tak, a to nie tylko dziewczyny, to jest, to jest taki mit, bo faktycznie dziewięćdziesiąt osiem procent załogi to są dziewczyny, dlatego że wydaje mi się, że facet musi mieć bardzo dużo mm, takiej odwagi w sobie, żeby się przyznać, że był chory, bądź że jest chory, <laughs> więc zgłasza się onkologicznych, to się zgłasza więcej jednak dziewczyn.
<laughs>
No jest dziewięćdziesiąt osiem procent. Bywały też takie rejsy, gdzie były same dziewczyny, nie? Ale, ale jakoś, jakoś dajemy radę.
No,
Mimo że jest to ciężka, ciężka praca fizyczna, ja jestem teraz, no ile, półtora tygodnia po dwóch tygodniach na Chopinie, więc jeszcze czasami czuję zakwasy i jakiś ból gdzieś tam koło ręki w kręgosłupie, <laughs> coś, bo, no bo to jest naprawdę mega, mega duża praca. Jest zupełna różnica pewnie, jak wiesz, na żaglowcu, na przykład cuma, a cumka na zwykłym jachcie, prawda?
no tak. <laughs> Tak, wiesz co, bo mm, e, Mnie skierował do ciebie mój Piotruś, <laughs> Ventus, <laughs> Piotrek Surmacki, bo on też popłynął na ten rejsik teraz na Borchardzie.
Mhm, mhm. Mhm.
Bo Borchardt mały, ale dzielny.
Ja nie wiem, bo ja na Borchardzie nie płynęłam jeszcze w takim rejsie długim, byłam na nim tylko zwiedzać go, natomiast no, no w rejsie nie płynęłam, tak?
Aha.
Więc ciężko mi jest powiedzieć, jak on się zachowuje na wodzie. Tam pływa z, pływa z Piotrem nasz kapitan z Zawiszy Czarnego jeszcze Misiek, Tomek Kulawik, więc dużo, dużo osób, które płynęły w onkorejsach wcześniej, więc no myślę, że mają tam bardzo fajnie. <laughs> Na pewno, na pewno ciekawie.
To znaczy tam jest chyba lepiej obsługi, chyba jest lepiej obsługiwać żagle, bo wszystko można obsłużyć z pokładu, nie? Jednak y, tu włazić na reję, no to jest kłopot, znaczy kłopot.
Mhm.
No, wyzwanie. O.
No, wyzwanie, dokładnie, bo wszystko zależy, zależy, co wolisz, <laughs> tak?
<laughs>
I, i, i jak wolisz. Wiem, że dużo ludzi decyduje się ciągle na przykład na Chopina właśnie ze względu na reję, bo, bo to jest dla nich ciekawsze, jest więcej, więcej pracy po prostu, nie? Więcej fizycznego zmęczenia, chociaż, chociaż ja osobiście na przykład no tak nie za bardzo wchodzę na te reje, ale to dobrze, bo teraz, teraz w drugim rejsie na przykład było tak, że dziewięćdziesiąt procent załogi wchodziło na reje <laughs> i brakowało tych osób do pracy na pokładzie. E, więc, więc się śmiałam, że w końcu, w końcu dobrze, że, <laughs> że ja tutaj jestem na tym pokładzie, ale no, tak, tak jak mówisz, no wszystko, wszystko zależy, jakich, jakich wyzwań się chce. No jest to, jest to kolejna jakby bariera do pokonania, tak, dla ludzi, czyli, czyli wejście jeszcze w porcie to jeszcze spokojnie, potem, żeby, żeby rozwiązać sznurki, to też jeszcze spokojnie, natomiast już później odważyć się, żeby te, te żagle klarować, no to, no to jest dużo samozaparcia, a jeszcze wejście na komin i usmarowanie sobie buzi, buzi tą sadzą, co jest taką tradycją chopinową, to jest, to jest po prostu, już widzę, widzę po oczach tych ludzi, jak wielką satysfakcję im to sprawia po prostu.
Tak.
Nie? Szczególnie, że wiesz, no, dużo osób niestety w przeciągu tych wszystkich lat już nie żyje, tak? Więc, więc oni czują to, że chcą to dotknąć, przeżyć, bo nigdy nie wiadomo, co się za chwilę zadzieje, nie?
I zostawić jakiś ślad.
Tak, tak, coś, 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 coś zrobić i po prostu coś dla siebie, sobie samemu pokazać i, i właśnie światu, że, że jeszcze mogą wiele. No to było właśnie też powodem, że ten OnkoRejs w ogóle powstał i dla mnie. I teraz po prostu sprzedaję to dalej już od no, ośmiu lat, nie? Więc, więc to, trochę to już trwa, już było trzynaście rejsów, nie?
Słuchaj, słuchaj, ja mam taką prośbę, znaczy prośbę.
Mhm.
Czy ja mogę
Hmm?
Na serwisie,
Co, co możesz?
na serwisie, czy ja mogę na serwisie Zalewu Włocławskiego
Jeszcze raz? Hmm?
was włożyć?
Pewnie, że tak, nie ma problemu, oczywiście.
Jako przyjaciół.
Jasne, że tak, jasne, oczywiście. Czym, im więcej osób dowie się, dowie się o tej idei, to <laughs> tym więcej osób skorzysta. I to nie chodzi tylko o rejs, ale też usłyszy o tych dzielnych osobach.
Chodzi o bratnią dłoń, nie?
Mhm.
Tak jak Piotr mi mówił, że te dziewczyny się wspomagają, rozmawiają, mają swoje fora i tak dalej, nie?
No i mhm.
Nie są osamotnione.
Dokładnie, my mamy właśnie taką grupę, tak, grupę, gdzie, gdzie jak któraś potrzebuje jakiegoś specjalisty albo podpowiedzi, to pisze i potem te osoby, te osoby odpowiad- odpowiadają. I właśnie rejs jest też taką kwintesencją, bo to wiadomo, że samemu sobie nie poradzisz na takim wielkim żaglowcu. Musisz mieć, musi ich być, znaczy nas być kilkanaście osób, tak? Jedna osoba sobie nie poradzi, nie wiem, z brasowaniem, bo szczególnie osoby, które nie mają węzłów chłonnych w rękach. No ale jak już jest dziesięć osób, to wiadomo, <laughs> wiadomo, że to będzie co innego.
Że damy radę. <laughs> Damy radę, kapitanie.
No.
<laughs>
Dokładnie.
Damy radę, jak to Borchardt mówił. To słuchaj, wiesz co, dziękuję ci za rozmowę. Ja to yy, yy, jeszcze, jeszcze jedna rzecz.
Dzięki wielkie.
Rozumiem, że zgadzasz się, żebym opublikował na serwisie Zalewu Włocławskiego naszą, naszą rozmowę, tak?
Mhm. Tak. Tak, nie ma problemu najmniejszego.
No, dziękuję ci serdecznie.
Oczywiście. Mhm. Dzięki za rozmowę i wszystkiego do-, dobrego, zdrowia przede wszystkim.
No, no i a tak, <laughs> a szczególnie dla Piotra, bo tam jeszcze w szpitalu chyba leży.
Nie? Mhm. No, biedny, biedny, biedny.
No, no, buziaki serdeczne.
Buziaki, trzymaj się. No na razie, cześć.
No, trzymam się, no hej.